Orędzie Maryi przekazane do Angeli Fabiani dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Angela. Tego popołudnia Dziewica Maryja ukazała się jako królowa i matka wszystkich narodów. Miała różowawą sukienkę i wielki, zielono-niebieski płaszcz, który okrywał także jej głowę. Na głowie miała koronę z dwunastu jaśniejących gwiazd. Na piersi Dziewica Maryja miała serce z ciała ukoronowane cierniami. Jej dłonie były złożone do modlitwy. W dłoniach trzymała długą koronkę Różańca Świętego, białą jak ze światła, która sięgała jej prawie do samych stóp. Jej bose stopy spoczywały na kuli ziemskiej. Świat był okryty wielką, szarą chmurą. Dziewica Maryja miała bardzo smutne oblicze i jej oczy były pełne łez. Jedna łza spływała po jej twarzy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie dzieci, kocham was. Kocham was przeogromnie. Dzieci najukochańsze, przeżyjcie ten święty tydzień razem ze mną, w oczekiwaniu i w milczeniu, w skupieniu, w modlitwie. Dzieci, zintensyfikujcie swoją modlitwę. Bądźcie mężczyznami i kobietami modlitwy. Niech wasze życie będzie modlitwą. Dzieci, to są te czasy, które od dłuższego czasu wam zapowiadałam. To są czasy próby i bólu. Módlcie się, dzieci, módlcie się. Wiele o pokój, który jest coraz odleglejszy i coraz bardziej zagrożony przez możnych tego świata. Dzieci, moje serce jest rozdzierane bólem, gdy widzę tak wiele zła, gdy widzę, jak tylu niewinnych umiera. W tym miejscu Dziewica Maryja poprosiła mnie, bym pomodliła się razem z nią. Podczas gdy modliłam się razem z mamą, widziałam sceny wojen i przemocy. Potem mama mówiła dalej: Dzieci, nie bójcie się, ja jestem przy was i biorę was za rękę. Nie bójcie się krzyża. Krzyż buduje, krzyż zbawia.
Jezus, mój Syn, umarł na krzyżu za każdego z was. Umarł z miłości. Dlatego mówię wam, nie lękajcie się, dzieci najukochańsze. Proszę was usilnie, nawróćcie się, nawróćcie się, dzieci, i powróćcie do Boga. Tylko Bóg zbawia. Nie ufał, nie ufajcie fałszywym prorokom. Na koniec dziewica pobłogosławiła wszystkich. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.